Dzień dobry, witam w nowej serii sklepowej. Dzisiaj wybrałam się do Carrefoura, ale nie na zakupy spożywcze, tylko zobaczyć, co tutaj tyle walizek tak wakacyjnie się zrobiło. Dużo jest przecen walizek. Są takie fajne przeceny po 100 zł nawet na walizce, także poszłam sobie pooglądać i Wam pokazać, jakie są teraz walizki. Są takie fajne, kolorowe. To są akurat dla dzieci, takie malutkie z tej strony. No może niekoniecznie dla dzieci, że malutkie, ale czasami jest potrzebny tam gdzieś wyjazd na jeden dzień. To lepiej mi się wydaje w takiej walizce sobie wszystko spakować, niż w torbach wozić, nie? No, ale takie fajne, takie kolory mają jagodzianek. Jakoś mi się to tak skojarzyło z jagodziankami. No, jak widać ceny, nie będę każdej ceny tam powtarzać. Te żółte mi się podobają, ta różowa, tylko że potem to one są takie chropowate i podejrzewam, że one potem będzie ciężko z utrzymaniem czystości. Wiecie, jak się gdzieś jedzie, gdzieś postawia się walizkę, żeby to od razu nie było brudne, nie? No, ale w ogóle są bardzo fajne takie te kolorowe, właśnie nie lubię, jak jest coś ciągle czarne. A tu jest dużo kolorowych walizek w różnej wielkości i dużo jest przecen tych walizek, także fajnie. Tutaj plecaczki też są poprzeceniane, widzę, żółte ceny są. Te takie dla najmłodszych te plecaczki. Nie wiem, do zerówki czy jak. Tutaj już są troszeczkę większe plecaki dla starszych dzieci, ale też ceny takie z żółtą metką, o tak powiem. Dużo już jest tutaj w Carrefourze właśnie artykułów szkolnych. Różne różności można dostać. Mnie teraz już na razie nie interesują takie rzeczy. Także są fajne zeszyty. Tutaj poszłam zobaczyć, jakie zeszyty są. Są droższe i tańsze te zeszyty. Tutaj no 9 zł taki zeszyt. Tutaj też, ale znalazłam później dużo tańsze zeszyty. Ten mi się podoba, bardzo mi się podoba, on tak błyszczy. <laughs> No ale on był tam tylko jeden. Nie wiem, czy gdzieś skądś z innej półki nie jest po prostu tam przeniesiony. Fajny taki w krateczkę. Tutaj są takie zeszyty do chemii, one takie już według przedmiotów, nie? No ale ten jest fajny. Ten mi się podoba i one są po 5 zł. Nie wiem, czy akurat ten kolorowy, ale tamta reszta była po 5 zł. No to już jest trochę lepiej, nie? Bo to były grube zeszyty. No. Tu mamy takie zeszyciki różne. Tak sobie przejrzałam. Tyty i takie wielkie, i takie malutkie. Czasami tytę się daje też i do technikum, jak się idzie, to wiadomo, że to się tylko tak daje Dla fanu, nie? No, to tam się daje taką małą tytę, troszkę słodkości na rozpoczęcie nowej szkoły. Tu mamy książki, tak oglądałam, ale jakoś nic mnie tu nie zaciekawiło w tych książkach. Zresztą ja mam ostatnio problem z czytaniem książek. Jakoś ciągle mi się wydaje, że to jest marnowanie czasu i w ogóle nie umiem się skupić na książkach. A mam trochę książek, które są nowe, kupione, jeszcze nie czytane, także miałabym co czytać, no ale jakoś tak mnie nic nie porywa. Nie mam też i czasu na to, tak szczerze powiedziawszy. No ale tutaj pooglądałam, bo tu są też przeceny tych książek, niższa cena niż normalnie, niż okładkowa. Także zawsze coś tam można kupić. Jak ktoś lubi dużo czytać, to obojętnie. Czasami są ludzie, którzy nawet i lubią tak czytać, że opakowania z cukierków czytają. <laughs> No. Także takie różne tutaj tytuły można znaleźć. Idziemy za chwilę dalej. No i tutaj patrzę, tu jest ogrodowe rzeczy jeszcze, bo przecież mamy dopiero środek lata. Mamy środek lata i czasami ktoś sobie może w lecie zrobić remont i dać nowe meble ogrodowe, grille, ale tutaj też przyszłam zobaczyć, jakie są krzesła do biurek, biurowe takie, różne te fotele są. Tak się przeszłam, żeby Wam pokazać, bo może potrzebujecie dla swoich pociech albo dla siebie taki nowy fotel do biurka. Także są różne ceny, różne kształty, różna jakość pewnie. Także tutaj tak przechodzimy, z różne te oparcia są. To mnie zastanawiało, czemu to jest na tej stronie. Nie chciałam tego popsuć, ale to tak jakby odwrotnie było <laughs> zamontowane. No, ale tam się nikogo nie pytałam, czemu to tak jest. Takie wygodne właśnie te fotele, żeby jak się dużo siedzi przy biurku. No ale są ceny różne, 300 zł i 500 nawet widziałam. Różne, to są dla księżniczek różowe. <laughs> No. Tutaj mamy takie krzesełka, które nie wymagają tak, a może tak długo się nie siedzi przy biurku, nie pracuje się tak długo. Tu mamy różne biurka takie lekkie, tu jest akurat takie narożne. Nie wiem, może dla dwójki dzieci dobre to jest. Chyba się tam zmieści dwójka dzieci. Jak tak mają jeden pokój, dwoje dzieci, no to takie biurko narożne, każdy przy swoim. Chyba że dla jednej osoby też czasami tak można przecież, nie? Tu mamy gamingowe, biurko tam dalej też. Tutaj jakaś taka półeczka. Tu znowu mamy biureczko. Teraz te biurka takie lekkie wyglądają. Kiedyś takie ciężkie biurka się kupowało, wiecie, ta podstawa była, szafka, półeczki tam jeszcze, a teraz one tak lekko wyglądają. No one nie są lekkie, ale tak lżej wyglądają. O, tak jak to biurko na przykład. Zwykłe takie biurko, blat i nóżki tylko, nic więcej.
Różne ludziom są potrzebne. Tu są jeszcze takie mebelki, można sobie dokompletować na przykład do dziecięcego pokoju, do młodzieżowego, białe mebelki, jakaś właśnie z szufladami coś jest potrzebne. Biurko mniej więcej tak w podobnym typie, jakiś stolik, to też jest biurko, ale małe. No tutaj mamy takie małe biureczko, ale za 400 zł, ładne, białe. Także tu jest takie z dwoma takimi szufladami, takie szersze to biurko. No. Tu jeszcze jest jeden taki fotel. Te fotele mi się takie kosmicznie kojarzą. Wiadomo, to przeważnie ci, którzy grają dużo w gry na komputerach, na konsolach, to takie mają. Tutaj jakieś takie pierdółki plastikowe, jak ja to mówię. Myślałam, że z tej strony będzie więcej jeszcze biurek, ale nie, tu są tyły tych biurek. Tu jakiś regał jeszcze jest, no i jeszcze są fotele. Jeszcze jest dużo tych foteli, większe, mniejsze, bardziej miękkie, o tak jak to. Takie na pewno się usiądzie, to człowiek zatopi się w tym. Także jest tego tu trochę. Ten akurat 319. Tak co któryś tam pokazałam tą cenę. Ten niebieski też jest fajny, ale nie wiem, czy jest wygodny. Za to kosztuje 400 z czymś. To za materiał pewnie się płaci. No. Także tak. Jeszcze się przejdę tam troszkę dalej, zobaczyć, co to tam jeszcze jest. Tu jeszcze są te pastelowe fotele. Tu mamy jeszcze grille. Różne, tutaj taki dziwny ten grill. Tutaj mamy z taką misą. Są jakieś przeceny. No 160 zł kosztuje. Także wiecie, drzewo do grilla i tak dalej. Tutaj mamy materace jeszcze takie turystyczne. Rowerki, tak, jeszcze lato, jeszcze są wiatraki, tylko że żeby ciepło było, nie? <laughs> Te wiatraczki są. No i tak za chwilę będę już wychodziła ze sklepu, tu trochę jeszcze ciuszków oglądam. Takie troszeczkę elastyczne są te sukienki. Na upały nie, ale tak jak teraz to by się dało. Tu jest troszeczkę kurteczek już jeszcze pchłowych z zeszłego roku wisi. Jeszcze coś tam można kupić. No i czapeczki tu są o wiele, wiele tańsze niż w Half Price'ie. No i cóż, jeszcze tak się przejdę. Tutaj widzę jakieś takie typu adidaskowego, no i typu kroksów, bo to nie są prawdziwe kroksy, ale takie tańsze kroksy, nie? No, w różnych kolorach. Oczywiście też i cena jest niższa, 10 razy niższa niż w sklepie Crocsa, no bo tam są oryginalne te kroksy. No.
Jeszcze sobie zobaczymy z tej strony takie klapeczki różne, kolorowe, fajne. Czasami takie właśnie są potrzebne i na grubej podeszwie. To jest wygodne, miękko tak. No. Także to byłoby wszystko już. Tutaj się zaraz będę zbliżała do wyjścia, tylko to są ostatnie rzeczy, które tutaj pokazuję w tym sklepie. Klapeczki, adidaski, tańsze takie na każdą kieszeń w sumie, nie? Także dziękuję Wam serdecznie, że byliście ze mną pooglądać, co tam jest w Carrefourze. No i oczywiście zapraszam na następne filmiki. Zobaczymy, co tam dalej będę Wam pokazywała. A dzisiaj to już wszystko. Dziękuję i pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Bajo, bajo i pa, pa. Do następnego filmiku. Pa!